Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z serii Alloc pyta, widzowie odpowiadają. Ostatnie pytanie, jakie padło, czyli trzy rzeczy, które zabralibyście na bezludną wyspę. No i oczywiście top 5 z tego wszystkiego, czyli najczęściej pojawiająca się odpowiedź to oczywiście komputer, LS, no i ktoś z ekipy lub cała ekipa BHZ. Top 4, <coughs> top 4, czyli druga najczęściej pojawiająca się odpowiedzi, to dziwka prostytutka, prezerwatywy i wódka. No, ale mi się zrymowało. No i teraz przejdźmy do odpowiedzi takich, no, lepszych. Tutaj numer 3, tutaj są ex aequo, jest Kacper 1432, który napisał hahaha herbatę, Alloka na ujebanym New Hollandzie i Mefia z zapasami. Oczywiście wiadomo, o co chodzi. Także tutaj ambitna odpowiedź. Szczególnie ta hahaha herbata. No i druga odpowiedź na trzecim miejscu jest od XTHH. I odpowiedź to nóż, żeby się zabić, komputer zaraz 15 i sraj taśmę. <coughs> Czyli podejrzewam, że ktoś by sobie pograł. A raczej by się nie pograł, bo nie miałby prądu. Wtedy by się zesrał, wziął sraj taśmę, podtarł się i na końcu się zabił tym nożem. I tyle by z tego było. Top 2. Też tutaj mamy dwie odpowiedzi. Pierwsza jest od BK16 i to jest książki pod tytułem tak 1001 technik samogwałtu i Kamasutra, dziewczyna i komp z netem. No tak, tylko skoro bierze dziewczynę, to po co mu ta książka 1001 technik samogwałtu? Druga odpowiedź na drugim miejscu to odpowiedź od Darka Zabłockiego. I odpowiedź po prostu 3 piwa. <laughs> 3 rzeczy na wyspie, 3 piwa. Krótko, zwięźle i na temat. No i teraz numer 1 i też są dwie odpowiedzi. Tutaj jest pierwsza od Bartka Kreta. I tutaj fajny zestaw odpowiedzi jest, bo jest teściowa, żona i piła mechaniczna. Także podejrzewam, że Bartek robiłby tam jakąś czystkę, że tak powiem, na tej wyspie jeszcze z tymi kobietami tam. No i druga najlepsza odpowiedź jest od Mikołaja Swojdzińskiego. Szymona, żeby odstraszył <laughs> drapieżniki, dziewicę do zaludnienia wyspy i cysternę z wódką.
No, także tym Szymonem wygrał tą odpowiedź. No, także to było top 5, właściwie więcej niż 5, ale no trudno. Musiałem po prostu, tych odpowiedzi nie mogłem pominąć. I teraz kolejne pytanie z takiej jakby serii, co to jest, no bo akurat też Duszek mi podsunął ten pomysł. Co to jest duże zielone i jak spadnie z nieba, to może zabić. Także <laughs> macie tutaj znowu pole do popisu, do wymyślania swoich pomysłów. No, także ja czekam w komentarzach na wasze odpowiedzi. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.